Suomenlapinkoira. So... Cześć! Dzisiaj pogadamy troszeczkę o dziwnych nazwach ras psów. Wybrałam pięć ras psów, z których każdy dostanie taki krótki opis, no i oczywiście postaram się po dwa razy wypowiedzieć nazwę, żebyście też nie mieli z tym problemu. Naprawdę zdziwicie się, jakie ludziom przychodziły pomysły, jeśli chodzi o nazwy. Zacznijmy od miejsca piątego. Na piątym miejscu, jeżeli chodzi o trudność wymowy nazwy, jest sarplaninac. Sarplaninac pochodzi z terenów Serbii i Macedonii. Był to pies, którego pierwotnym zadaniem było pilnowanie po prostu kóz, bydła, owiec. Jeżeli chodzi o wielkość, to pies osiąga sześćdziesiąt dwa centymetry, suki pięćdziesiąt osiem centymetrów w kłębie. Waga do czterdziestu pięciu kilogramów, więc jest to całkiem spory psiak. Jeśli chodzi o temperament, jest to pies, który jest pewny siebie, jest on nieufny wobec obcych, ale bardzo oddany właścicielowi i bardzo przywiązany do właściciela, a także jego rodziny, zwłaszcza do dzieci. Jest to obrońca i, co warto zaznaczyć, jest to pies, który jest trudny w wychowaniu, więc naprawdę potrzebuje doświadczonego właściciela. Czy takiego psa można nabyć w Polsce? Jest to trudne, można go sprowadzić. Nie wiem w tej chwili, czy są hodowle tego psa w Polsce, no ale on się tutaj czasem pojawia, więc musicie się troszeczkę natrudzić, żeby tego psiaka sobie znaleźć. Z innych spraw, po pierwsze, ten pies obecnie jest wykorzystywany do obrony stad przed konkretnie wilkami, bo sobie świetnie z nimi radzi. Jest to pies, który jest odporny na warunki atmosferyczne, nie jest on chorowity, ale tak jak w przypadku większości dużych ras psów, trzeba uważać na skręt żołądka i na to, by go nie przekarmić. Z ciekawostek na temat tego psa, była to ulubiona rasa psa przywódcy Jugosławii, czyli Tito. Do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku wydany był wręcz zakaz eksportu tej rasy poza granice Jugosławii. Z kolejnych ciekawostek jest to rasa zakazana w Danii, gdyż uchodzi za zbyt trudną w obyciu. Psy te dobrze znoszą samotność, to jest dosyć wyjątkowe, jeżeli chodzi w ogóle o wszelkie psiaki. Dlaczego tak jest? Dlatego, że często na terenach, gdzie one bronią tego bydła, bronią tych kóz i owiec, są samotnikami. One tam sobie mieszkają z tymi, z tym bydłem, z tymi owcami, z kozami i właściwie człowieka widują rzadko. Skąd pochodzi nazwa sarplaninac? Pochodzi właśnie z pasma Szarpłanina. Jest to takie pasmo górskie między Serbią, Macedoniem, Macedonią a Kosowem. No i ostatnia ciekawostka na temat tego psa. Nie jest znane dokładne pochodzenie tej rasy. Wiadomo, że są one spokrewniane z molosami z plemion Kumanów, ale też z owczarkami z rzymskiej prowincji Ilirii. Na czwartym miejscu wylądował psiak o nazwie saarlooswolfhond. Jest to rasa psa, która pochodzi z Holandii. Jest to jedna z dwóch ras psów, które powstały w wyniku skrzyżowania psa z wilkiem. A dokładnie jakiego psa? Owczarka niemieckiego. Drugą rasą, będącą kuzyną tego psa, jest oczywiście wilczak czechosłowacki. Jaka jest wielkość tego psa? No to pies osiąga około siedemdziesiąt pięć centymetrów, suczka około siedemdziesiąt centymetrów. Waga również do czterdziestu pięciu kilogramów, czyli też całkiem duży pies.
Jeśli chodzi o temperament, jest to pies żywy, dumny, jest to pies niezależny, oddany jednemu właścicielowi i bardzo nieufny wobec obcych. Inna jego nazwa to wilczak Saarloosa. Czy można takiego psa nabyć w Polsce? No, nie ma hodowli w Polsce i jest on dosyć trudny do zdobycia, do sprowadzenia do naszego kraju. Jakie było pierwotne zadanie tego psa? Otóż ideałem miał być pies, który ma właśnie te wilcze cechy, czyli takie bardziej obronne, i cechy owczarka niemieckiego. Miał on w ogóle służyć do tego, by być przewodnikiem do osób niewidomych, ale ze względu na swoje wilcze cechy, i to wcale nie chodzi tu o agresję, niestety przestał nadawać się do tego zadania. Dlaczego? Dlatego, że wilk nie reaguje od razu agresją i atakiem na coś nowego, nieznanego i strasznego. Jest on raczej lękliwy. No i ten pies też taki był. Pies nie nadaje się też przez tą cechę na stróża. Na trzecim miejscu jest suomenlapinkoira. Jest to psiak, który pochodzi z Finlandii. Był to zawsze pies pasterski, dużo miał do czynienia z reniferami. Jeśli chodzi o to, i jaką ma wielkość maksymalną, no to psy osiągają wielkość około czterdziestu dziewięciu centymetrów, a suki około czterdziestu czterech centymetrów. Waga do dwudziestu pięciu kilogramów. Temperament. Otóż ten pies jest bystry, jest niezależny, jest wierny i odważny, bardzo przyjazny wobec dorosłych i dzieci. To, że jest on bardzo przyjazny wobec dorosłych i dzieci, sprawiło, że jest on obecnie częściej psem rodzinnym, aniżeli psem pasterskim. Bardziej przystępna nazwa tego psa to fiński pies lapoński, fiński lapphund, lapinkoira i lapik po prostu. Te psy prawie w ogóle nie chorują, są bardzo wytrzymałe. Z innych ciekawostek jest to rasa o największej różnorodności umaszczenia. Nie występuje chyba tylko umaszczenie marmurkowe. Ten pies powstał ze skrzyżowania owczarka i szpica, więc w zależności od tego, których genów będzie miał więcej, jest on mniej lub bardziej chętny do współpracy z człowiekiem. Jeżeli jest bardziej spokrewniony z owczarkiem, no to wtedy jest chętny do współpracy. Jeżeli ze szpicem, troszkę mniej i jest trochę bardziej uparty. W Finlandii rasa ta jest w piątce najlepszych psów rodzinnych. Czy tego psa da się nabyć w Polsce? Tak. Na drugim miejscu tej listy znalazł się vastagotaspets. Nazwa jest charakterystyczna oczywiście dla krajów skandynawskich, ponieważ pies ten pochodzi ze Szwecji. Jego pierwotnym zadaniem było zaganianie krów i pilnowanie gospodarstwa. Jeśli chodzi o wielkość, psy osiągają trzydzieści trzy centymetry, suki trzydzieści jeden centymetrów. Waga tego psa dobija do szesnastu kilogramów. Jeśli chodzi o temperament, jest to pies bardzo energiczny, bardzo czujny, szczekliwy, nieufny wobec obcych i podatny na szkolenie. Czy jest to pies, którego da się nabyć w Polsce? No nie. Jest problem z importem tych psów do Polski. Jest to rasa, która jest dostępna za granicą. Co jeszcze jest ważne, jest to pies, który jest bardzo odporny na choroby i odporny na warunki atmosferyczne. Co jeszcze jest ciekawe, jest to pies, który należy do grupy szpiców, stąd bierze się jego niezależność i upartość. Co ważne, pies ten spokrewniony jest także z Welsh Corgi Pembroke, co widać po jego króciutkim ogonie bądź wręcz braku tego ogona.
No i przechodzimy do pierwszego miejsca, które bezsprzecznie zajął piesek meksykański, a jego nazwę wymienia się jako xoloitzcuintle. Jest to pies, który wywodzi się jeszcze z czasów starożytnych Azteków. Pochodzi on oczywiście z terenów Meksyku. Do czego on służył? Głównie był to pies do towarzystwa, no ale niestety miał też inne e, wartości dla Azteków. Służył również jako pokarm, ceniono jego mięso jako lecznicze. Czasami pies ten był stosowany jako po prostu okłady, czyli spał z ludźmi, którzy cierpieli na przykład na reumatyzm. Niestety był to również pies, który był często składany w ofierze. Dlaczego? Ano mianowicie dlatego, iż wierzono, że nagie psy e, przeprowadzają dusze ludzi do zaświatów. Dlatego, jeżeli ktoś miał takiego psiaka wtedy, to był z nim chowany. Oczywiście wcześniej psiak był, tak jak już wspominałam, składany w ofierze. Taki piesek w odmianie miniaturowej e, mierzy do trzydziestu pięciu centymetrów, średni do czterdziestu pięciu, a standardowy do sześćdziesięciu. Waga, zależnie od odmiany, jest od czterech do dwudziestu kilogramów max. Jest to jedna z zaledwie kilku ras psów bez owłosienia, ale wbrew temu, że tego owłosienia ma mało bądź go w ogóle nie ma, jest bardzo odporny i na choroby, i na warunki atmosferyczne. Temperament. Jest to piesek energiczny, czujny, jest bardzo nieufny wobec obcych, jest to doskonały stróż, uparty, łagodny i bardzo czuły wobec właścicieli. Pies ten ma też bardziej przystępne nazwy, jako nagi pies meksykański albo jako Xolo. Czy ten psiak jest do nabycia w Polsce? Jak najbardziej tak. Dodatkowa ciekawostka na temat tego psa to jest to, że poza krajem swojego pochodzenia jest on też bardzo popularną rasą w Holandii. Ciekawa jestem, czy zgadzacie się z moją listą i czy słusznie wybrałam miejsce pierwsze. Może znacie jeszcze jakieś inne, trudniejsze nazwy ras psów. Jeśli chodzi o opisy psiaków, to mnie najbardziej ujął vastagotaspets. Dlaczego? Dlatego, że mam szpica w domu, a to jednak jest psiak, który należy do grupy szpiców, a po drugie jest on także spokrewniony z korgi. Te psiaki też bardzo lubię i rozważałam je w momencie, kiedy chciałam kupić sobie pieska. Dajcie znać, czy tego typu content Wam się podoba. To jest też dobry moment na to, by przypomnieć Wam, abyście zasubskrybowali ten kanał, jeżeli lubicie go oglądać, jeżeli ciekawią Was tematy, które poruszam, ponieważ wciąż widzowie bez subskrypcji mają tą większość procentową. Zapraszam Was również na TikToka i Instagrama Szańki. Standardowo trzymajcie się, cześć! Była to ulubiona rasa psa przywódca Jugosławii. Fu! Aha, kurwa. Dobra. Jeszcze raz. Pilnowanie kóz owiec. Na czwartym miejscu wylądował psiak o nazwie saarlooswolfhond. A jego nazwę wymawia się xoloitzcuintle. A jego nazwę wymienia się jako xoloitzcuintle. Xoloitzcuintle.